Siemano, z tej strony Misiek kropka p l, witam was na odcinku z, yy, z FIFA World. To mój pierwszy, drugi odcinek, ale to jest wprowadzenie do gry, jak widzicie już mój skład. Tak, to jest napastnik. Co? Rozumiem, przekazuję tutaj na dać i D D. Dobra, zarabiam, dobra, wszystko wiem przecież. Mamy chyba parę zł- z paczek, nie złotych, tylko normalnych takich. Mm. A tu moje paczki. Otwórz paczkę, zobaczymy. Nagroda specjalna dla ciebie to ten pierwszy mecz chyba. Wixel. O, dobry. Dobrzy zawodnicy przyszli. Nie jest za ciemno? No nie jest ciemno, jasno. I dobra, nawet nie taki słaby. Mamy jeszcze go skład zrobić. Jeszcze jedną mamy jakąś tam paczkę. Zobaczmy. Też jakaś jedna rzadka. Ale ta jedna rzadka to jest duplikat. Kondycja, dlaczego to są plus dziesięć. Dobra, to się. O, tam jeszcze jakąś nagrodę. Pierwszy złoty. O, jeden procent, dobra, pięćset expa chyba. O, tyle hajsu. Po prostu. O, o, o. Nagrywa się? Poszło. Dobra. Sezony online zagrałem pierwszy meczyk. Czy kupić jakiegoś złotego? Trochę to ustalmy, bo <laughs> serio ruchu Chorzów znaczek. A tu Milner, prawa pomoc, prawa obrońca. Dajemy na razie tych lepszych. O, to jakiś Świderski napastnik, ale mamy lepszych. Mm, lewa pomoc, środek pomocy. Oglądam to składzie. Jest. Mamy tego. To jest lewa obrońca. O. Nie mam dużo zgrania. W sumie bramkarz. Na razie sobie damy tego. A. Chińczyka spuścimy. Damy tego. A, w ogóle nie mogę. Zobaczmy, kogo tu mamy jeszcze.
Tego Gufong. Coś tam wpuścimy. A ten tu jest lepiej. Tylko bym prawego obrońcy chyba nie mamy, a jest prawy. Ale ten skład nie jest taki zły w sumie, tak patrzy się. No nie, to lewego obrońcę też przecież. Zobaczymy. Ten. Ten. O, jest tylko, ma więcej, ale ten jest lepszy. Na razie bramkarz lepszy. Zobaczymy, że ma lepsze, lepszego bramkarza. Nie. To mam na, pe- na pewno lepszego obrońcę. Dobra, tego. Tam się. Tego. Tu sobie damy. Yy, tego tu damy. Gdzieś tamtego, dobra, tamtego się da tutaj, to będziemy mieli już. Taki plus. O, już pięćdziesiąt zgrania, nie? Napastnicy, zobaczmy na napastników, tu dużo jest jakiś chyba. Się wydaje. Jakiegoś Szweda, nie, Szwedów nie lubię. Środkowy pomocnik tutaj za tego. Rusek, a tu nie mamy sipy. Tego o tutaj Anglików widziałem, mamy jakiś. Wiecie, ten. Ten. Tym. Ten jest lepszy. Miejsc grania. Mm, kurde. Nam odcinka nie starczy. Ale na razie chyba tyle. Chociaż jeszcze się tego zmienił sipy, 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 sipy. Sipy, dy. Dobra, ten ma więcej zgrania. I ten jest chyba nawet lepszy. No tak, sześćdziesiąt dziewięć, no tylko dwóch jest lepszy, dobra. czterdzieści pięć kontraktów, wszyscy mają jakiegoś trenera czy coś. No tak myślałem. Dobra, grałem pierwszy mecz. Skupiłem się napastnika. Jakiegoś bombardera.
Bombardiera z Afryka. Wszystko się nagrywa. Koniec, wszystko cofnę. sześćdziesiąt dziewięć obrony, dużo mamy obrony. Transfer jakieś za sześćdziesiąt pięć złotego sobie kupimy jakiegoś zawodnika napastnika. Zawodnika napastnika. Powinien jakiś nawet dobry być. Poziom złoto. Liga niepotrzebna. Pozycja napastnik. Napastnik. I maksymalna cena sześćset pięćdziesiąt. Zobaczymy, co tu będzie na razie. Takiego bardziej pod naszego. siedemdziesiąt sześć temp. Na razie coś tu słabi są. Pazinio, ale wolni są. Jakiegoś takiego szybkiego potrzebujemy. siedemdziesiąt osiem. Ajew. Na razie mi się chyba Ajewa skupił, chociaż jakiejś ligi angielskiej. Coś sobie kupili. No nic nie ma. Zaraz zobaczymy. Jakiegoś szybkiego. Bardzo szybkiego potrzebujemy. Takiego osiemdziesiąt minimalnie tempa. Mat, on jest, był kiedyś w Juventusie, z tego co pamiętam. Był dobry, dobry, lubiłem go. Dużo tu jest włoskiej. Zobaczymy na ligę Bar- Barclays Premier League. Kurde, ładuj się Liga Barclays Premier League. Zobaczymy, kto tu jest. Fletcher, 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 Acisa. O kurde, jakiś tam był. O, ten. Ola, ale on jest wolny. Wolno, wolniutki. Borni. A kupujemy tego Ideę. Chociaż jeszcze zobaczmy na następną stronę, jak nie to się wrócimy i kupimy tego. Gomis. Gomisa bierzemy, on jest dobry. On tylko jest taki, co nam pasuje. Sklep nieprzypisane. Szkoda, że nie piszę w tym programie, ile to już nagrywamy. A jest, pisze osiem minut, dobra, spoko, pisze do klubu. Jako, dobrze, że patrzymy na następną stronę, bo Gomis, no to... E, no, czyżby mi FIFA się... O, chyba mi się FIFA zac... coś mi się zacięło w FIFA. Dobra, teraz będziecie chwilę widzieli czarny ekran. A co was, sorry, nie wiem, co mi się stało. O, gdzie jest Origin? FIFA. Dobra, włączę się.
Merci, że jesteś tu. Ale fałszywie. Włączaj się w FIFA. A się grzdelne Mirindy. Zdrowie. O. O. Ale mnie oko spędzi. Za to jakiego gomisa mieliśmy. Damy go tu, żeby miał trochę zgrania z tym, z Milnerem. No i już mamy na dobrego napastnika, nie? Nagrywa się wszystko, nagrywa się. No i jak nam zepsuł zgranie? No może puścimy tego tutaj. To był przed tym. Ten chyba, nie? No i... no... No... No i... Strzał ile ma. Szukamy naszego pierwszego zawodnika. No i to już jest skład, jakiś tam napastnik jest niby. Te początki w FIFA, widzieliście mój pierwszy skład, no wiecie, na niego pracowałem, na te składy, na te karty, na to wszystko. O, luju, zesralibyście się. sto trzydzieści sześć godzin mam w FIFA na tamtym Origin, bo to jest nowy Origin, bo nie da się jakichś nowych tych, chyba żebym sprzedał wszystko. Jest, może zrobię taki dzień, co wszystkie karty będę wystawiał na transfery te lepsze, a tamte Quixel. Ale miał hajsu na skład. Mm. Ale dobra, nie, nie zrobimy tak, gramy tym, szuka nam przeciwnika. osiemnasta jeden wybiła. Ciekawe, tam jakiś znajdzie w dziesiątej lidze. Te pierwsze mecze w FIFA to będzie coś, na pewno wygram je. Przecież grałem pierwszy mecz tym, no tym takim treningowy, ten, ten o tą paczkę, ten. No wiecie, o kama. O tą bez, brązową paczkę. Tam było, jak nie zagrasz tego meczu, no to paczkę, paczki nie dostaniesz, wiecie. W początku paczki brązowe są potrzebne. No ja znajmij tego przeciwnika. Boicie się wszyscy mojego składu. I dopiliśmy Mirindę. Ale zimno jest, muszę sobie jakąś bluzę przynieść. Ale to nie teraz.
Dobra, na dzisiaj nagramy dwanaście minut. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj wrzucę ten odcinek drugi. Powinienem wrzucić, dobra. Anuluj jeszcze raz. Ciekawe, jaki będzie nasz pierwszy mecz, czy wygrany, czy przegrany. A i tak jak na początek nam się Milner trafił, to był mój pierwszy prawy skrzydłowy w moim y, składzie tym. No poczekam jeszcze dwie minuty albo trzy. Jak nic nam nie znajdzie, no to, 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 to na tyle na ten odcinek, nie? Bo nie będę jakoś tak przedłużał. A to jest ten Open Broadcaster Software jest taki głupi, że tu nie można. No nie jest głupi, jest zarąbisty wręcz, żeby tego. Czekajcie, zmniejszę teraz kamerkę. Ciekawe, czy to będzie widać na odcinku, jak zmniejszę kamerkę. Tak do takiego małego, nie? Tak. Dobra. Jezu, ludzie! Chcę zagrać ten pierwszy mecz. A chyba będziemy kończyć, jak nam nie znajdzie. Tak nagramy czternaście minut, dobra, poczekamy minutę. Nam nie znajdzie, mi ucho spędzi. Jak nam nie znajdzie, oto bida. Anuluj, anuluj i szuka jeszcze raz. No Jezu, ludzie, przecież mam dobry skład. Może mam za dobry na dziesiątą ligę. Ja sobie zobaczę na Skype'a, bo i tak tego nie widzicie. Chyba. Tak, nie widzicie tego. Dobra. Tu to jest taka głupia. Dobra, wyłączam i włączam FIFA, jak nam nie znajdzie przeciwnika, to kończymy ten odcinek. Wiem. To nie jest tak włączać, wyłączać. To jest złe. Kurde, zimno jest, mogłem sobie zapiąć. Wziąć. FIFA Official Licensed Product. Dali im licencję już na to? Po aktualizacji osiem zero chyba już im dali, bo nie było tego znaczku jeszcze. Czy mają tą... Czy mogą już... Nie wiecie. Yy, no, czy mogą już kupować te... Czy, że, czy mogą już mieć...
Mm, znaczy mogą już oficjalnie ogłosić, że jej, że to, że tego, że oficjalna jest ta. Evans, Evans. A dam go tu. O, pięćdziesiąt osiem zgrania. Kurde. Ja nie chcę takiego dużego, długiego. czterdzieści sekund nam zostało. Jest, znalazłem przeciwnika, to jest cud. Jakie mam stroje? Się fajnie nawet. Dobra, gramy tymi. Są tu. Jesteście porąbani. Lol. <clears throat> Nie mam szans. Rymaniaka macie będzie z Krakowa. Bez jaj. <laughs> Ferdynand Krakow.
Witam Państwa, Dariusz Szpakowski.
No witam was, witam Szpakowski.
Wraz ze mną komentować to spotkanie będzie Włodzimierz Szaranowicz.
<clears throat>
Dzień dobry Państwu, bardzo mi miło.
To pamiętam. Spróbujemy jakoś tu wygrać. Ej, nie mówcie, że nie ustawiłem tego.
Gwizdek sędziego i rozpoczęcie meczu.
Bez jaj, muszę grać na myszce. A w pierwszym meczu zagramy na myszce.
Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę.
Ja nie wiem, jak to się podaje.
No już blisko pole karne. Za szybko stracili.
Co ja zrobiłem? Ja podaję?
Ładnie wymieniają podania. Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Czy to wykorzysta? No strzela!
O, jak uderzył.
Znakomicie to obronił.
Jeszcze to wygram. W połowie skończymy ten mecz, bo już mi, już mi się nie chce grać. Jak tego. To widzę, co ja, jak ja mam grać.
Może spokojnie grać na prawą stronę. Jest tam kolega z zespołu.
Nie przełączyło mi się.
No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej.
Ja nie wiem, jak tu podać jakieś dobre podanie, wysunąć czy coś.
Dobrze, ściąga obrońców i ma do kogo odegrać.
Ja nie wiem, jak mi się piłkarze tu na kontrolę.
Piłkę przejmują rywale.
Ale kiwki. Dobre wysunięcie.
Ej, no faul.
Dobrze, przejął piłkę tuż przy bocznej linii.
Ej. Bez jaj.
Rymaniuk.
Gość dziesiątej ligi, nie wiem jak on jest w tej dziesiątej lidze takim składem, no to szacun dla typa.
No, błąd, strata. No, dobra okazja będzie. Będzie strzelał!
Komis. Ale w bramkę.
Świetnie się spisał. Bramkarz mu dziękuję.
To wiecie, jak się dziwnie gra myszką? Nie da się. To jest chyba pressing. Ale mi się obraziłem, więc jak piłkę odebrać.
Strata piłki.
Ej, jak ty to podajesz?
Stracili, ale odzyskali piłkę.
Może James Milner był faulowany.
No, to było ostre wejście.
Rzuć. Jak dokopiesz.
Blisko już do bramki. Strzela! Ale świetnie zablokował.
Jezu, wy umiecie mocno uderzyć.
Piłka w rękach bramkarza. Tracą piłkę. No, dobry odbiór po stracie piłki.
<laughs> Bez jaj, grać myszką. Ja bym tu na pewno wygrał już trzy zero albo więcej, ktoś by już wyszedł pewnie z meczu.
Podaje z powrotem. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Czy to wykorzysta?
Ale mocno uderzył.
Świetnie, brawa dla bramkarza.
No to jest chyba pierwszy mój taki dobry strzał oddany.
I będziemy mieli rzut rożny. Mamy powtórkę.
Pomiń to.
Bardzo ładny strzał ze znakomitą interwencją bramkarza. Ależ wyczuł bramkarz tę piłkę. Popatrzmy w tej powtórce. No, świetnie to zrobił. Popatrzmy na uderzenie głową. No, w tej akcji do szczęścia zabrakło mu kilku centymetrów.
Czemu nie trafił? Czemu mamy, czemu?
Tak, wyskoczył wysoko, ale to nie wystarczyło.
Dobra, mamy jeszcze pięć minut, może wygramy ten mecz jeszcze.
Dokładnie rozegrali rzut rożny.
Też.
Zabrakło jednak minimalnie do szczęścia.
Dobra, niestety ja już będę kończył ten odcinek. Zostawcie lajka, zasubskrybujcie, bo ja teraz nie gram, mam wyrąbane ten mecz. Subskrybujcie, dajcie lajka, do następnego odcinka. Narka.